Dzień dobry Państwu, witam serdecznie z letniej czytelni Biblioteki Publicznej Gminy Krynicy-Zdroju. Jest to nowa oferta. Zapraszamy do naszej czytelni, można skorzystać z czasopism, książek, a także ze strefy Wi-Fi. Ale inną ofertą nową biblioteki jest cykl działań, które realizujemy w ramach projektu Cztery oblicza książki, nie licząc czytania. Odbyły się już niektóre z tych działań, między innymi spotkanie autorskie z panią Ireną Ligęzą, spotkanie autorskie z panią Joanną Krzyżanek. Odbyło się także warsztatowe spotkania Teatru Cieni oraz rysunku, komiksu i rysowania wszystkiego. Jeszcze przed nami spotkanie już po wakacjach z Adamem Ziemianinem, zapewne znanym rodakiem z Muszyny, który, którego będziemy gościć właśnie we wrześniu. W ramach projektu udostępniamy także gry planszowe, ale nie tak w prosty sposób. Prócz samej gry można także wypożyczyć w, w ramach pakietu y, książkę odpowiednio dobraną oraz zadanie do wykonania. Y, biblioteczka, bo tak nazwaliśmy takie pakiety, y, jest związana z konkursem, który biblioteka ogłasza. Wszyscy uczestnicy, którzy udokumentują swoje działanie z użyciem gier, mogą wziąć udział w konkursie, a po zakończeniu już tego programu będą mogli zostać obdarzeni nagrodami. Będą rozlosowane gry wśród uczestników tego spotkania. We wszystkich placówkach na terenie naszej gminy jest dostępnych pięćdziesiąt zestawów gier do wypożyczenia. Myślę, że wejdą one na stałe do oferty biblioteki i będą sprawiać przyjemność naszym czytelnikom, użytkownikom. Projekt realizowany jest z, dzięki dofinansowaniu Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu w ramach Funduszu Promocji Kultury. Zapraszamy do biblioteki, do korzystania z usług biblioteki, z oferty. Myślę, że jest bogata i zna- każdy znajdzie coś dla siebie.